Ta Warszawa na koksie, moje konto w banku rośnie. Sprite lean, bąbelki w nim, łykam wolno i jest dobrze. Bąbelki od szampana, ten purple od szamana, czyli marihuana, głowę mi opętała. Przez miasto jadę wolno, i w kubku jestem slow-mo.
Właśnie leży to.
Me spodnie nadal nisko, bo mam temat jebać popo. Spójrz dziwko, jestem wielki, twój teammate trochę miękki.
Leży?
Jestem nosebleed soldier, twój shit nie urywa ręki. Jestem książę z Kopenhagi, dumny mieszkaniec Pragi. Stale dostaję bagi, tym razem nie za tragi. Stały przychód, młody skurwiel, chce być self-made milionerem.
Dojeżdżam na to, dojeżdżam na to.
Jestem nosebleed soldier, a nie jebanym pozerem.
Leży, kurwa.
Ok, D square, double G na pelcie, jestem świeży, ej. Jebać ich opinię, obok chuja mi to leży. Ok, D squared, double G, jestem świeży.
Ja leżę, leżę.
Jebać ich opinię, ej. Ta Warszawa na koksie, moje konto w banku rośnie.
Do...
Sprite lean, bąbelki w nim, łykam wolno i jest dobrze. Bąbelki od szampana, ten purple od szamana, czyli marihuana, głowę mi opętała.
Wysiadam.
Przez miasto jadę wolno i w kubku jestem slow-mo. Me spodnie nadal nisko, bo mam temat jebać popo. Spójrz dziwko, jestem wielki, twój teammate trochę miękki. Jestem nosebleed soldier, twój shit nie urywa ręki. Jestem książę z Kopenhagi, dumny mieszkaniec Pragi. Stale dostaję bagi, tym razem nie za tragi. Stały przychód, młody skurwiel, chce być self-made milionerem. Jestem nosebleed soldier, a nie jebanym pozerem. Ok, D square, double G na pelcie, jestem świeży, ej. Jebać ich opinię, obok chuja mi to leży.
Kurwa, deska.
Ok, D squared, double G, jestem świeży.
Leży.
Jebać ich opinię, ej.
Jakie cipy. Weź są kurwa, kleksie jebany.